Dobra, tam zajawka została nagrana, tu mogę spokojnie materiał na drugi kanał. Dzisiaj dzień wróciło na chwilę lato, albo późna jesień. Ja obieram spady jabłkowe, końcówki, wiatr obtrząsnął mi jabłonkę, wszystko pogryzione przez szerszenie i te inne tam osy. No ale na ocet techniczny się to jeszcze nada, mam taką dużą kamionkę. No i będzie z tego ocet do mycia włosów albo do mycia stołu. Pora roku jeszcze taka ładna, patrzcie, słonecznik bulwiasty. Słonecznik bulwiasty, za mną gdzieś tu jest tego pełno. Te bulwy, ja mam ten rodzaj topinambura z bulwami takimi brązowymi. Niektórzy mówią, że on jest niejadalny, ale też jest bardzo dobry, także w razie głodu to szukajcie topinambura, ja wiem gdzie. No co? Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali ten poprzedni materiał. Bardzo dużo listów dostałem przeróżnych i wiele różnych listów z pomocą. Także dzieje się i coś z tego tam będzie. Zobaczymy. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Skoro wszechświat, zgodnie z tą ostatnią erą wodnika, pojawiają się rzeczy do rozwiązania, więc nie kulimy się, tylko bierzemy byka na rogi. Odnowiłem znajomości ze starymi przyjaciółmi, sąsiadami przeróżnymi. Także każdy coś tam dorzucił, jakieś pomysły. <clears throat> No i dobrze jest i zobaczymy. Jeśli nawet nie teraz, to kiedyś tam, tak jak dzisiaj się Madzia wpisała, że tam mając, on ma w tej chwili ten mój synek 21, Madzia mówi, że jak będzie miał 23, 24, to człowiek mądrzeje. No dobrze, jednemu z przyjaciół dzisiaj powiedziałem przez telefon, miałem tu wizyty takiego wujka w ostatnich 4 latach. 3 razy mnie to wujek odwiedzał. A z wujkiem miałem przez całe życie, to był brat mamy, takie stosunki, ja w dzieciństwie byłem taki bardzo niepokorny, a wujek był bardzo apodyktyczny. I ścieraliśmy się. On wymagał ślepego posłuszeństwa, prawdopodobnie tak czynił dziadek od strony, mój dziadek, a jego ojciec.
Takie to ja mam wnioski. I po latach długich tutaj przyjechał, żeśmy sobie jak stare chłopy porozmawiali. Wujek zmarł rok temu, albo więcej już. Także wujek też zakończył życie. Ale zdążył mi tam poopowiadać jakieś mądrości pradziadka jeszcze, których nawet mama nie znała. Także tak. Powiedział, że kobietę i konia bierze się z okolicy, a nie gdzieś z daleka. Między innymi taką rzecz usłyszałem. W każdym razie wujek mówił że też o syna, oczywiście pytał. <clears throat> Tam były niełatwe losy, bo wujka syn zginął w wypadku samochodowym. Zresztą jego brata, bo mama dwóch braci miała, miał podobną historię. Także takie ciężkie losy tam. No i miał wujek przemyślenia życiowe różne, tak pod koniec życia i od wujka usłyszałem, jak mówię, a może kiedyś zmądrzeje ten chłopak. A wujek mówi, no to już może tak w drugim końcu, w drugiej połowie życia, czy jakoś tak powiedział. No zobaczymy, jak tam będzie chciał, tak będzie chciał, może nas tu teraz słucha. To ręka jest wyciągnięta, ja nie mam zamiaru nikogo napastować, ani tam, to też jedna dziewczyna mi napisała, ach, napisz, może go kochasz, coś jeszcze. No, to takie żeńskie podejście, tylko po męsku jest inaczej. To nie jest tak, ja nie będę się, bo wychowujemy teraz masę egoistów, zarozumialców młodych, którzy lekceważą starszych. I naszą męską rolą jest odrodzić w tej chwili taką dobrą hierarchię prawdziwą i szacunek według zasług. Mnie nie należy się. Ja wiem, co było. Jeżeli chcę usłyszeć alternatywną wersję, bo podejrzewam, że od mamy usłyszał jakąś tam niezbyt przychylną dla mnie, <clears throat> to proszę bardzo, mogę opowiedzieć. Mam kupę dokumentów, które mogą to potwierdzić, gdyby chciał. Także to tak, ale też nie będę się narzucał, nie budzi się tego. Jest to chyba Osho mówił, jeśli ktoś, albo inny tam Gurdjieff, jeśli ktoś nie chce się obudzić, to niech przynajmniej dobrze śpi. To jest dla tych też ludzie piszą, tutaj dylematy mają, że obok jacyś ludzie nie widzą. No oni tak wybrali i uszanujmy to też. Jeżeli ktoś nie chce się obudzić, niech przynajmniej dobrze śpi. Na siłę się nikogo nie uzdrawia, lekarstwa się na siłę nie wlewa. Lekarstwa są, istnieją i zawsze były. I ta wiedza w jakiś sposób, tylko trzeba wykonać wysiłek, żeby ją znaleźć. W tej chwili jest dużo łatwiej, bo mamy internet. Co prawda dzisiaj znowu wykasowano mi jeden film o alternatywnej medycynie, dlatego ja tak ostrożnie prezentowałem ten film o sodzie, No bo dzisiaj przyszło, nie wiem, ktoś chyba zgłosił. I nagle się YouTube doszukał filmu sprzed wielu lat i przyszło mi, że został usunięty. Kanał ostrzeżenia nie dostał, ale film został, bo oni dbają, o coś tam dbają. No była to jakaś wypowiedź, pamiętam pana lekarza, a nawet nie mogę znaleźć, próbowałem to wygooglować, dokładnie nie wiem, co to było, polskie nazwisko tym razem. No to może tak i zobaczcie, jeżeli będzie mi się chciało coś jeszcze powiedzieć, to wam dopowiem. Dziękowania i wdzięczności wyraziłem raz jeszcze, gdyby za to, co żeście, w ogóle to wasze pole energetyczne tutaj działa. Wszystkie myśli, tak jeśli ktoś z życzliwością, to poszła fala miłości, a ona też się kumuluje, to jest 1 plus 1 plus 1, to jest do potęgi. Także 1 i 1 to jest tam 3 lub 9, później 27, gdzie dwóch lub więcej jest w imię moje, tam ja jestem. Czy dwoje więcej niż w imię moje. Wyższe siły, światełko wysyłamy. Wczoraj, jak ja miałem fajne przygody, pojechałem tu jeszcze do jednej sąsiadki, do pobliskiego miasteczka. No i wieczorem szedłem sobie do Biedronki tam jakieś zakupy zrobić. Nagle facet do mnie patrzy, mówi, o, to jak za starego znajomego, ale masz fajną brodę. Taki był trochę rozweselony, ale to miłe było bardzo. Rękę tam podaliśmy sobie i poszedł dalej. To takie, poszedłem później po sklepie pochodzić. Dzieci się na mnie ciekawie patrzą. Tak to wszechświat do mnie wczoraj przemówił przez jednego pana. Takie oznaki życzliwości. Numerki mi się pokazują w kółko tam 11, 11, 12, 12. No i tego typu różne. Bądźcie dobrej myśli, coś tam się dzieje, dużo się dzieje i przyspiesza wszystko. Także erę wodnika staram się tam wybiórczo jeszcze przekładać, bo tam bywają jak to wśród ludzi, no tam moje nagrania są też, jednych jestem bardziej zadowolony, z drugich mniej, a tam na tej erze jednemu coś podejdzie, ludzie, bardzo mamy szeroką gamę słuchaczy, nowi przybyli, witam serdecznie. To dzisiaj znowu się dwóch ludzi odezwało. Także może tyle, taki zmęczony trochę jestem, bo tego ganiania w realu jest i rozmyślam cały czas nad sprawą tego mojego synka.
Udało się ustalić, Wszechświat przysłał namiary na niego. Mam tam wszystko łącznie z adresem w Szczecinie, prawdopodobnie studiuje jednak, ale tutaj jest jakaś intryga, bo te listy to wszystko wskazuje na to, że nie on pisał. No ale może. Co ma być, to będzie, zobaczymy. Słoneczko wam przesyłam. Słoneczka jeszcze raz wam pokażę tego cudownego, ja się tu nimi cieszę. Słonecznik bulwiasty. Taki to śliczny kwiatek, jest samo słonko. I one tu takie wysokie w tej chwili się kiwają. Pod spodem są życiodajne bulwy. Gdyby ktoś chciał, miał na przykład nadwagę, to topinambur bardzo działa. Nawet z niego zrobiono coś, co mi mama mówiła, to się nazywa top inulina. No ale po co kupować jakieś tam farmaceutyki? Topinambur w tej chwili widziałem w takich lepszych warzywniakach. W Słupsku jest taki ekskluzywny warzywniak i ten topinambur zawsze tam leży. Można go sobie albo na surowo do sałatki wcierać, albo po ugotowaniu on się ładnie wyciska z tej skorupki. Można i tak. No dobrze, dobra, dzwoneczek i dobra wam wszystkiego, dobrych myśli, uśmiechów i wszystkiego co najlepsze. Dobrych myśli.